Tak? Bo nie jest mi to potrzebne.
Rozumiem.
Mam do opieki babcię i chcę się tą babcią zaopiekować, a nie potrzebuję wysłuchiwać, rozumiesz, że jesteś idiotą, że się z ciebie wyśmiewają. Ina przyjeżdża i dyskutują na twój temat przy stole, Rolf przyjeżdża, dyskutują, chichrają się i tak dalej. Nie jest to wcale przyjemne.
Dobra, słuchaj, Iwona, ale tak naprawdę to ja rozmawiałem z jej mężem.
I proszę cię,
Ja rozmawiałem z jej mężem i on dyskutował ze mną około 35 minut. To jest oficer amerykański. On wie, że ja jestem oficerem. Rozmawialiśmy na różne tematy, i życiowe, i polityczne, i on mi przyznawał rację, a ja przyznawałem jemu. Bo on zmienił już pogląd. To, co kiedyś mówił, że to jest niemożliwe, to on mówi, nie, ty miałeś rację, teraz to jest możliwe. Także Ina na przykład była do mnie bardzo miła. Powiedziała, że mi napisze adres, gdzie się robi kurs na lektora w Niemczech, na lektora Kościoła katolickiego, że mi napisze normalnie maila, gdzie mam się zgłosić, terminy tych kursów i tak dalej. I jak będę miał oficjalny dokument, to wtedy mogą mnie w całych Niemczech kwalifikować jako lektora, bo w Polsce mi to jest niepotrzebne, bo w Polsce nie ma takiej biurokracji, jak jest w Niemczech. W Niemczech to jest po prostu wszystko dziwne. W kościele odprawiają msze murzyni, jacyś papuasi czarni, nie? I tak dalej, ze stopniami doktorów, etc. Nie wiadomo, gdzie to zrobili, czy w Afryce, czy w Niemczech już. W każdym bądź razie ja tego niemieckiego, co oni mówią, to rozumiem w 70%, bo oni tak kaleczą ten język, że nie wiem w ogóle, kto im pozwolił być w ogóle księdzem w Niemczech. Nie? Po prostu oni nie mają w Niemczech księży. Niemcy kradną i księży, i kradną ludność z całego świata, po to tylko, żeby u nich pracować, bo inaczej ten kraj się zamknie. I to podobnie jest tutaj. Oni chcą, żeby dziadek nie miał żadnych kontaktów, bo przez to wszystko on szybciej umrze, a dziadek potrzebuje kontakty z normalnymi ludźmi. I dziadek powiedział: Artur, w każdej chwili jak chcesz, to przyjeżdżasz. Danka ma czas wolny, nie ma problemu, jedzie do ciebie na parę godzin, potem przyjedzie, Mili daje pić i idzie spać. I tyle. No, tutaj nie ma nic w tym złego. To jest normalna sprawa. To jest normalne życie. Nie wiem, dlaczego ty jesteś tak wystraszona, że nic nie wolno, nawet samochód nie może, mój samochód nie może stać w Bomte, bo jak dziadek zobaczy, to co? Na zawał umrze, czy co się stanie? No weź nie przesadzaj.
W Niemczech stoją moje samochody na wielu ulicach i w różnych miastach. Dlaczego mają nie stać? To nie jest kraj dziwny, tak jak w Polsce, że samochód, który stoi, to musi być zarejestrowany, bo inaczej po prostu nie może być. Tutaj mogą samochody stać niezarejestrowane. Tu jest zupełnie, w Niemczech jest zupełnie nie inny świat i inne są przepisy, pomimo tego, że jesteśmy w jednej Unii Europejskiej. Tu samochód nie musi być zarejestrowany, a sobie stoi na ulicy. On nie jedzie, on nie zagraża bezpieczeństwu i tak dalej. Nie wiem, dlaczego ty się denerwujesz, z jakiego powodu. No. Powiedziałeś, że nie rzucisz słuchawki, a teraz to nie rzucasz słuchawki, ale się w ogóle nawet nie odzywasz.
No słucham to, co mówisz.
No, posłuchałaś to, co mówię, no to chyba mówię prawdę, prawda?
Nie będę się wypowiadała na ten temat, czy mówisz prawdę, czy mówisz nieprawdę.
No, mówię prawdę.
Ja tylko...
Mówię autentycznie prawdę.
Ja wypowiedziałam się to, co ja myślę, a ty mówisz to, co ty myślisz i na tym się kończy.
Okej, słuchaj, ale ty pracujesz w Niemczech już ponad 6 lat. To jest jedna sprawa. Znasz troszeczkę niemiecki, nie jesteś głupia, chociaż powinnaś się bardziej doszkolić, żeby ich rozumieć, bo też do końca ich nie rozumiesz i po prostu ten język kaleczysz, a Danka to też nie rozumie.
Nie bądź taki mądry i nie bądź taki cwany, tylko ci tyle powiem. Bo to, że potrafisz mówić po niemiecku, to jeszcze nie wszystko znaczy, że ktoś, kto umie mówić po niemiecku, jest osobą mile widzianą i inteligentną.
Ale ja nie potrafię mówić po niemiecku, ja też kaleczę, bo moja gramatyka nie jest zbyt dobra, chociaż przyznała mi ostatnio Ina, że mówię coraz lepiej.
Pamiętaj o tym.
Ja mówię, no, mówię dlatego, że po prostu pracuję w klinice i uczę się od różnych ludzi języka i doskonale też i rosyjski, i arabski, i francuski, i angielski też zacząłem.
Tak, jeszcze ile? Jeszcze 20 innych języków znasz.
No, rozumiesz,
Nie bądź taki cwany i nie bądź taki mądry.
że tutaj sprzątaczka pracująca za 10 euro, tylko tyle, że jest z Syrii, przyjechała, sprząta, ma tytuł naukowy i ona włada 7 językami?
Wiesz? Dobrze, niech sobie włada.
No. No. A pani, która ma kierownicze stanowisko w tej klinice, to mówi tylko po niemiecku, bo ona się nie będzie musiała uczyć. A ja im tłumaczę jedno, że wy jako Niemcy, jako naród, Jesteście największymi złodziejami, bo kradniecie ludność z całej Europy i z całego świata, nie płacąc wcześniej za ich wyszkolenie. Po prostu Niemcy stwarzają takie warunki w polityce, geopolityce praktycznie światowej, że stwarzają zagrożenie w różnych krajach, prowokują różnego rodzaju sytuacje, prowokują kryzysy i wprowadzają potem ludzi w stan wojny. Po to tylko, żeby coraz więcej ludzi przyjeżdżało do nich, wzmacniać ich gospodarkę za darmo. Niemcy nawet jak będą prowadzić działania wojenne, to i tak nie będą... Coś mi telefon teraz zaczyna szwankować, nie wiem dlaczego. Słyszysz mnie? Halo? Chyba się rozłączyło połączenie, ale tak naprawdę to kontynuując tą rozmowę, to Niemcy kradną ludność, bo i Polaków, i Rosjan, i z Uzbekistanu, i z Kazachstanu, i z Wilna, i z Litwy. Wszędzie przyjeżdżają ludzie do Niemiec na roboty. Za 10 euro, za 12 euro. No po prostu to jest chyba dziwne, nie? A dla nich to jest normalne, bo to jest ich moralność. Kraść. A o innych mówić negatywnie, że oni kradną. Nie, nie, oni kradną. Polacy nie kradną. To Niemcy są największymi barbarzyńcami, bo tak jest ustrojony ich naród wyssany przez lata z mlekiem matki. To jest to. Ja mówię prawdę. To jest naród tak chytry, tak przebiegły, że nawet na wojnie robi interes. Dlaczego? No dlatego. Dlaczego w Polsce nie produkuje się uzbrojenia? Bo wszystko zostało zamknięte. No. Kto przyjął łapówkę pod stołem? Tusk. Skąd przyjął? Z fundacji Adenauera, tak? Żeby jego partia się rozwinęła. Jego partia się rozwinęła, Platforma, sprzedawali nadal Polskę. Poprzez swoje układy żydowskie i tak dalej, poprzez panią Gronkiewicz-Waltz w Warszawie. Kto jej coś zrobił? Nic. Chodzi sobie nadal, milionerka już, nie? Ile domów żydowskich sprzedała? Tak? Poprzez prawników, poprzez klany prawnicze, poprzez klany adwokackie. I co? Wszystko się kręci nadal? Może ktoś mi na to odpowie, na ten temat. Albo na przykład, nie wiem, może do mnie zadzwoni pan Duda albo prezes PiSu i odpowie mi na to pytanie. Dlaczego się nic nie dzieje z Żydówką Gronkiewicz-Waltz? Dlaczego jej się nie zamknie za takie coś, co ona zrobiła? Bo co? Bo ma miliony na koncie i stoją za nią prawnicy? To ona jest bezkarna? Nie, ona jest karna, bo lud to kiedyś, lud, Polacy to kiedyś wezmą na języki i zrobią z taką panią porządek.
Tak samo jak zrobią porządek z politykami, którzy sprzedają nadal Polskę. To nie będzie tak. Granice są gotowe do zamknięcia. Jeżeli Polacy nie będą pracowali w Niemczech, a będą kiedyś pracowali, jak będzie nowy prezydent, będą pracowali w Polsce, to te 10, niecałe 10 milionów Polaków, którzy są w Niemczech, a będą mieli stworzone lepsze warunki w Polsce, to się przeprowadzą do Polski, bo będą mogli się rozwijać, budować normalnie, a problem będzie w Niemczech, bo Niemcy będą dawać plajtę, te ich zakłady pracy, nie? Przecież tam pracują sami emigranci. Wczoraj widziałem w Osnabrücku na ulicy roboty budowlane, zakładanie asfaltu, zakładanie nowych chodników. Kto tam jest, nie? Wszystko czarnowłose, nie? Rumuni, jacyś tam, kurczę, <laughs> Uzbekistan, nie? Wszystko międzynarodówka. Nawet jednego Niemca nie było, bo ta firma już była turecka, nie? Która to robiła. Wykonują na zlecenie Niemców, którzy siedzą w urzędach, nie? Oberbürgermeister siedzi w urzędzie, nie? Kieruje kogo? No nie Niemców, bo oni są już na zwolnieniach chorzy i się nie rozwijają. Kieruje jacyś tam po prostu czarnych papuasów, nie? Ja na papuasów to mówię, to są tacy ludzie, którzy po prostu przyjechali, są ciemnoskórzy i często normalnie murzynki, nie? Wczoraj na przykład widziałem murzyna bardzo bogatego, bo się dorobił na innych przekrętach. Jechał rowerem za 6000 euro, nie? <laughs> A ja teraz myślę, jakby kupić samochód za <laughs> 3000 euro do remontu, nie? No dlaczego? No bo umiem po prostu organizować niedrogi remont, nie? Poprzez mojego przyjaciela z Piły z Wawelskiej 116 remontuję moje samochody, nie? Płacę, wymagam i są. A potem je sprzedaję i nadwyżkę z tego, co ten mój zarobek, obojętnie czy to jest na czarno, czy na biało, przeznaczam na wybory. Na wybory prezydenckie teraz, na przykład za 5 lat, czyli w 2025 roku. Powiedziałem, że będę startować. Już w Realu, w telewizji w Realu powiedziałem to, że będę za 5 lat startować. Po jednym dniu wyłączyli program, nie? A przecież powiedziałem prawdę, realizuję to, co mówiłem, nie? Że mam stronę, że zakładam stronę personalną www.artur-glowacki.pl. No to jest moja strona personalna, tam już te informacje są. 2025, nie? Na stronie tej, która była wcześniej, jak byłem w telewizji w Realu, www.artur-prezydent.pl, to już są informacje Że współpracuję z różnymi firmami, że polecam prawników, że polecam fundacje różnego rodzaju. Teraz na przykład będę polecać firmę, która zajmuje się kryptowalutami, bo oni dzięki swojej pracy i reklamie dają ludziom biednym zarabiać pieniądze poprzez tylko i wyłącznie granie na giełdzie, nie? Czy to jest dobre? Nie wiem. Niech to ocenią mieszkańcy całej Polski, całego świata. I tyle. Następne programy będę kręcić w kilku innych językach. Będzie też wywiad z mojej miejscowości, z mojego biura wyborczego, bo tam ono jest. Przyjadą informatycy, chcą się zająć filmem. Bardzo dobrze. Niech coś młodzi robią, niech się rozwijają. Mi tak naprawdę niewiele potrzeba. A wybory startując już jako kandydat na prezydenta Polski, bo być może będę kandydatem, chyba że będzie król i się zmieni w ogóle sytuacja w Polsce, zmienimy ustrój w ogóle w Polsce, to już nie będzie demokracji. Niektórzy mówią, że już nie ma demokracji, bo jest reżim pisowski. Teraz słyszę, że partia się rozpada. Mój Krzysztof Jackowski z Człuchowa, z którym się spotkam już niedługo, to też mówi, że idą niedobre czasy, ale może będzie dobry król. Może będzie dobry w przyszłości król. Życzmy tego Polsce. Mówił do Państwa Artur Głowacki. Dziękując za uwagę, zapraszam na kolejne programy. Do mnie telefon alarmowy +48 66 103 i 4 ósemki. I podam telefon też niemiecki +49 17 66 7 55 70 50. Adres mailowy arturglowacki27@gmail.com. Dziękuję Wam serdecznie i do następnego programu i walczymy nadal o Polskę wolną. Polskę wolną dla Polaków, a nie dla Żydów i narodowości, którzy wykorzystują prawo polskie dlatego, aby robić zło na miejscu w Polsce. Musimy walczyć o polskość i tego Wam serdecznie życzę i do następnego programu. Dziękuję.